W imieniu pana marszałka.
Tak, i ja Państwa to zaproszę tutaj. Raz, raz, dwa, trzy. Za minutę będą. Tak.
Pani dyrektor
Zapraszam. Pani dyrektor. Szanowni Państwo, witam bardzo serdecznie w pięknym, pachnącym nowością miejscu, które dziś od 6 rano przyjmuje już pierwszych pacjentów, trwają zapisy, więc to się dzieje. Szanowni Państwo, jest mi ogromnie miło powitać dzisiejszych gości, a naprawdę zgromadziliśmy się tutaj w znamienitym gronie. Jest z nami Renata Kaznowska, zastępczyni prezydenta miasta stołecznego Warszawy. Jest z nami pani Agnieszka Depka-Prądzyńska, przedstawicielka Wydziału Zdrowia Urzędu Wojewódzkiego. Miło mi powitać Sylwię Lacek, radną Sejmiku Województwa Mazowieckiego. Oczywiście jest z nami Jarosław Jóźwiak, przewodniczący Komisji Zdrowia Rady Miasta Stołecznego Warszawy. Jest też drugi przewodniczący, Piotr Wertenstein-Żuławski, tym razem przewodniczący Komisji Infrastruktury i Inwestycji. Witamy. Nie może zabraknąć władz dzielnic i gmin, które chyba najbardziej skorzystają z tego miejsca. Dlatego witam Grzegorza Pietruczuka, burmistrza Bielan, Renatę Kozłowską, burmistrza Żoliborza i po sąsiedzku Tomasza Dąbrowskiego, przepraszam bardzo, burmistrza gminy Łomianki. Ktoś za te usługi musi zapłacić, dlatego jest z nami Katarzyna Słodka, dyrektor Mazowieckiego Oddziału NFZ-u. Jest mi ogromnie miło powitać szefową tego przybytku, Małgorzatę Załawę-Dąbrowską, dyrektorkę zespołu poradni.
Nie zdążyłam dodać z kadrą, a kadra się odezwała. Miło mi powitać Olgę Pilarską-Siennicką, dyrektorkę Biura Polityki Zdrowotnej Urzędu Miasta. Jest z nami także Kacper Pietrusiński, przewodniczący Rady Społecznej Zakładów Lecznictwa Otwartego. I na koniec Rajmund Adamic, generalny wykonawca tegoż przybytku. A teraz już oddaję głos pani wiceprezydent Renata Kaznowska. Zapraszam.
Szanowni Państwo, dzień dobry. Witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie. Jeżeli mogłabym do tej naszej długiej listy gości, którzy przyjęli zaproszenie na nasze wyjątkowe spotkanie, dołączyć wszystkich tych, których widzę, a widzę dyrektorów, prezesów, prezeski naszych miejskich szpitali, więc witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie. Widzę dyrektorów, dyrektorki naszych ZOZ-ów. Kochani, witam Was bardzo serdecznie. To dla nas bardzo wyjątkowy dzień, bardzo szczególny. Oddajemy kolejną miejską inwestycję w obszarze lecznictwa, tym razem otwartego, przepiękną przychodnię. Te ostatnie lata są bardzo wyjątkowe, jeśli chodzi o warszawską ochronę zdrowia, bo w ciągu kilku lat wydatkowaliśmy ponad 900 milionów złotych na wiele inwestycji, które w tym czasie powstały. Jest z nami dyrektor Szpitala Bielańskiego, pani Dorota Gałczyńska-Zych. Oddaliśmy blok medyczny, przepiękny. Szpital Południowy, bardzo wiele inwestycji w zakresie lecznictwa otwartego na Białołęce, w dzielnicy Wilanów, w dzielnicy Praga Południe, modernizację również przychodni. I dzisiaj jesteśmy w kolejnej wyjątkowej, przepięknej inwestycji, niezwykle potrzebnej, niezwykle ważnej. Około 9 tysięcy pacjentów, i tych małych, i tych większych, będzie mogło z tej przychodni korzystać w zakresie rehabilitacji, ginekologii, wsparcia psychiatrycznego dzieci i młodzieży. Na tym nam niezwykle zależało i bardzo za to serdecznie dziękuję. Pani dyrektor, przede wszystkim wielkie podziękowania na ręce pani dyrektor.
Dla pani dyrektor, ale również dla całej załogi, bo inwestycja po pierwsze bardzo potrzebna, a po drugie przepiękna, urządzona z wielkim smakiem. Ja zdążyłam tu już przebiec wszystko i zachęcam do zwiedzenia tego bardzo, bardzo wyjątkowego budynku. To nie byłoby możliwe, gdyby nie naprawdę wielkie zaangażowanie osobiste pani dyrektor, która dobierała kolory między innymi, pilnowała wszystkich mebli, pilnowała sprzętu. Taka jest nasza pani dyrektor. Bardzo za to dziękuję. I gdyby nie zaangażowanie współpracowników, ale również naszych partnerów. I pozwólcie Państwo, że serdecznie podziękuję. Sejmik Województwa Mazowieckiego, pani burmistrz, szanowna pani radna, na ręce pani wielkie podziękowania dla pana marszałka Adama Struzika, który przyłożył swój grosz do tej inwestycji. I wielkie podziękowania, bo główne finansowanie to lecznictwo pani dyrektor i również wsparcie z poziomu miasta stołecznego Warszawy. I tak jak nasza prowadząca zauważyła, to wszystko nie byłoby możliwe bez Narodowego Funduszu Zdrowia. Pani dyrektor, wielkie podziękowania za to, że zawsze możemy na Państwa liczyć. Budujemy, przygotowujemy. Bardzo zależy nam na tym, aby ta ochrona zdrowia, którą w Warszawie uważam mamy na naprawdę najlepszym w Polsce poziomie, nie byłaby możliwa, gdyby nie wielkie wsparcie i zrozumienie naszego Mazowieckiego Oddziału Narodowego Funduszu Zdrowia. I za to jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję i wielkie gratulacje pani dyrektor. Bardzo się cieszymy i jesteśmy dumni z kolejnej naszej miejskiej inwestycji. Dziękuję.
Bardzo dziękujemy. A teraz radna Sylwia Lacek w imieniu Zarządu Województwa Mazowieckiego odczyta list marszałka Adama Struzika.
Bardzo dziękuję, szanowna pani prezydent, szanowna pani dyrektor, szanowny panie przewodniczący, szanowni państwo. Serdecznie dziękuję za zaproszenie na uroczystość otwarcia przy ulicy Przy Agorze 16b nowej przychodni Samodzielnego Publicznego Zespołu Zakładów Lecznictwa Otwartego Warszawa Żoliborz Bielany. Cieszę się, że władze stolicy przykładają wielką wagę do podnoszenia standardów życia oraz bezpieczeństwa zdrowotnego mieszkańców miasta. Pozyskują środki finansowe z różnych źródeł i realizują ważne działania oraz inwestycje, które zapewniają lokalnej społeczności coraz wyższy poziom opieki medycznej, a także łatwiejszy dostęp do specjalistów, skutecznych metod leczenia i innowacyjnej aparatury. Dzisiejsza uroczystość jest tego najlepszym dowodem. Jako marszałek województwa mazowieckiego, ale także jako lekarz, jestem rad, że samorząd województwa mazowieckiego mógł dofinansować budowę nowej przychodni przy ulicy Przy Agorze.
Kwotą 4 milionów złotych w ramach naszego programu wsparcia znanego jako Mazowsze dla równomiernego rozwoju. Poprawa jakości życia i stanu zdrowia naszego regionalnego samorządu jest bowiem dla nas sprawą absolutnie priorytetową. Gratuluję Państwu realizacji tej ważnej i potrzebnej inwestycji, która wychodzi naprzeciw potrzebom zdrowotnym mieszkańców nowo powstających osiedli na warszawskich Bielanach. W otwieranej dziś placówce będą realizowane świadczenia zdrowotne, które dotychczas udzielane były w przychodni przy ulicy Wrzeciono 10C. Oferta zostanie też wzbogacona o usługi z zakresu ambulatoryjnej opieki specjalistycznej, zdrowia psychicznego i rehabilitacji. Nowoczesna, funkcjonalna, przystosowana do potrzeb osób z niepełnosprawnościami oraz znakomicie wyposażona przychodnia przy ulicy Przy Agorze zapewni pacjentom warunki leczenia na wysokim poziomie, zaś personelowi komfort pracy. Wierzę, że władze Warszawy będą z powodzeniem realizować kolejne pożyteczne projekty służące dalszemu rozwojowi placówki medycznej, by wszyscy chorzy, cierpiący byli otoczeni profesjonalną opieką oraz zyskiwali większe szanse na powrót do pełni sił. Pozdrawiam uczestników dzisiejszej uroczystości, życzę dużo zdrowia oraz wszelkiej pomyślności. Z wyrazami szacunku Adam Struzik, marszałek województwa mazowieckiego. Serdecznie dziękuję, a korzystając z tego, że jestem przy głosie, na ręce pani prezydent, pani dyrektor, pana przewodniczącego ogromne podziękowania również w imieniu radnych Sejmiku Województwa Mazowieckiego i serdeczne życzenia. Wierzymy i mamy pewność, że to miejsce będzie profesjonalne i pełne serca, bo obok wiedzy i profesjonalnej opieki medycznej to serce dla naszych mieszkańców jest też ogromnie ważne. Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękujemy. Z moich obliczeń wynika, że to 10% wartości inwestycji. A teraz o głos proszę szefa Komisji Zdrowia Miasta Stołecznego Warszawy. Przed nami Jarosław Jóźwiak.
Szanowna Pani Prezydent, Szanowna Pani Dyrektor, Pani Radna, Państwo Burmistrzowie, Radni, Szanowni Państwo. Ja przede wszystkim cieszę się, bo tak jak wspomniała Pani Prezydent, mamy piękną nową przychodnię na Bielanach, szczególnie tutaj w tym obszarze, który mocno się starzeje, a mieliśmy już okazję obejrzeć całą tą przychodnię, w jaki sposób jest ona w każdym detalu przystosowana do potrzeb właśnie tutaj mieszkańców Bielan, Żoliborza, którzy będą korzystali. Jest wyposażona w najnowocześniejszą aparaturę, między innymi właśnie do fizjoterapii, do rehabilitacji, która na pewno będzie służyła mieszkańcom. Pani prezydent powiedziała o tych dużych inwestycjach, które poczyniliśmy, którą też jest ta przychodnia, ale też chciałem przypomnieć, że nie zatrzymujemy się. W tej chwili mamy już ponad 800 milionów złotych z naszych miejskich środków zabezpieczone na kolejne inwestycje w ochronie zdrowia.
Przypomnę, to będzie tutaj po sąsiedzku nowy SOR na Bielanach w szpitalu, który tak naprawdę można powiedzieć będziemy remontowali, ale prawie zbudujemy go od nowa. Mamy dwa duże bloki medyczne, Szpital Wolski 300 milionów, Szpital Czerniakowski 100 milionów na sprzęt w szpitalach, więc obiecuję, że będziemy dbali o naszą ochronę zdrowia i tu we współpracy z panią dyrektor też już rozmawiamy na temat dalszego rozwoju tej opieki długoterminowej i też, tak jak pani prezydent, chcę podziękować za tą wyrozumiałość dla nas, bo my tutaj możemy zrobić piękne budynki, ale bez pani dyrektor to ich nie wypełnimy tą najważniejszą dla pacjentów treścią, czyli tymi świadczeniami medycznymi. Stąd bardzo serdecznie dziękuję pani dyrektor tutaj i całemu zespołowi za to, w jak sposób dopilnowali tej inwestycji, jak ją jeszcze do tego tanio zrobili, jak tutaj z panią prezydent zauważyliśmy i mam nadzieję, że będzie ona długie lata służyła mieszkańcom Bielan, Żoliborza i pewnie sąsiednich dzielnic i za tą gospodarskie oko, które tutaj pilnowało tej inwestycji, bardzo serdecznie dziękuję.
Bardzo dziękujemy. A teraz osoba, która o tej przychodni wie najwięcej, dobierała kolory, pewnie dlatego jej garsonka najlepiej pasuje do otoczenia. Małgorzata Zaława-Dąbrowska, dyrektorka zespołu poradni na Bielanach i Żoliborzu. Bardzo prosimy o głos.
Dzień dobry Państwu. Ja oczywiście bardzo się cieszę z przyjęcia zaproszenia na otwarcie poradni przy Agorze 16b przez panią prezydent i wszystkich znakomitych gości, którzy dzisiaj już zostali powitani. Szanowni Państwo, chcę powiedzieć, że 2 lata temu, prawie o tej samej porze, bo 12 maja 2023 roku, spotkaliśmy się w tym gronie na uroczystym wmurowaniu kamienia węgielnego. Dzisiaj mam ogromną przyjemność gościć Państwa tutaj w tej pięknej przychodni po 2 latach, przychodni, która została wybudowana i mam nadzieję, że będzie świadczyła usługi zdrowotne nie tylko dla pacjentów Bielan i Żoliborza. Przychodnia przy Agorze została zbudowana na działce o powierzchni 2675 metrów. Powierzchnia całej przychodni to jest 3850, a powierzchnia zabudowy 880. Posiada trzy kondygnacje naziemne i jedną kondygnację podziemną. Na parterze mieści się poradnia zdrowia, poradnia opieki podstawowej, czyli medycyna rodzinna dla dorosłych, dla dzieci, punkt pobrań, a także główna rejestracja. Na pierwszym piętrze mamy poradnie specjalistyczne i zakład rehabilitacji. Na trzecim piętrze mamy poradnię zdrowia psychicznego dla dzieci, a może powiem, będziemy mieli poradnię zdrowia psychicznego dla dzieci i młodzieży, a także ta sala konferencyjna z całym zapleczem. W podziemiu oczywiście jest parking, a także archiwum dla całego naszego ZOZ-u.
Całkowity koszt tej budowy, biorąc pod uwagę i koncepcję, i projekt, i wybudowanie, i wyposażenie, to jest 39 milionów złotych. 33 miliony to jest wkład własny naszego zakładu SPZZ Warszawa Żoliborz Bielany. Natomiast 4 miliony, tak jak było powiedziane, to są pieniądze od marszałka i oczywiście pieniądze od marszałka dzięki działaniom tutaj pani prezydent. Bardzo serdecznie za to dziękujemy. 4 miliony złotych i 2 miliony na wyposażenie z miasta stołecznego Warszawy. Szanowni Państwo, dzisiejszy dzień to jest dzień dla nas bardzo historyczny, ale chcę powiedzieć, że efekt przede wszystkim wielu lat planowania, działania i współpracy z różnymi instytucjami. Bardzo serdecznie dziękuję panu prezydentowi Rafałowi Trzaskowskiemu, władzom i pracownikom urzędów, również władzom i pracownikom urzędów dzielnic, dzielnicy Bielany. Dziękuję bardzo za Urzędowi Marszałkowskiemu i oczywiście Narodowemu Funduszowi Zdrowia. Szanowni Państwo, szczególne podziękowania za cały proces budowy i wyposażenia tej przychodni. Dziękuję zespołowi projektantów, wykonawcom, czyli firmie Adamiec, ale także zespołowi nadzoru inwestorskiego. Szanowni Państwo, ogromne podziękowania i uznania kieruję do moich pracowników, do pracowników naszego zakładu i pracowników tej przychodni, ale przede wszystkim do mojego zastępcy, dyrektora Jacka Derka i całego jego zespołu. Jego zaangażowanie i jego zespołu, jego determinacja, innowacyjność pozwoliło na wybudowanie tej przychodni, która, myślę, jest przychodnią godną XXI wieku. Szanowni Państwo, mam nadzieję, że nasza kolejna zresztą inwestycja będzie dobrze służyła pacjentom, że będzie dowodem na poprawę jakości i dostępności dla pacjentów, ale przede wszystkim też będzie dobrym miejscem dla pracowników ochrony zdrowia. Dziękując za możliwość krótkiego przedstawienia tej przychodni, na tym kończę. Dziękuję uprzejmie.
Bardzo dziękujemy. Szanowni Państwo, jak na konferencję prasową przystało, teraz czas na pytania dziennikarzy. Czy takie są? Pan redaktor Osowski, zapraszam.
Dzień dobry, Gazeta Stołeczna, Jarosław Osowski. Chciałem spytać się, od kiedy będzie w takim razie poradnia zdrowia?
Psychicznego i jakie dalsze inwestycje ZOZ-u na Żoliborz będą?
Proszę Państwa, tak jak powiedziałam, to jest nasza kolejna inwestycja w ostatnim czasie. Również ze środków własnych wybudowaliśmy poradnię przy ulicy Klaudyny, wcześniej zakupując działkę i stary budynek. Natomiast jeśli chodzi o poradnię zdrowia psychicznego, to będziemy startowali w konkursie na pierwszy poziom referencyjny. Oczywiście mam nadzieję taki koncert, takie zobowiązanie wykonać. Mam nadzieję, że nasze zasoby, które zgromadziliśmy do tego konkursu, wystarczą do otrzymania takiej możliwości. I wtedy myślę, że od lipca, to zależy oczywiście od pani dyrektor, od przeprowadzenia konkursu, będzie możliwość działań w kierunku pierwszego poziomu referencyjnego. Natomiast jak uda nam się, bo robimy oczywiście nabór na personel, uda nam się zdobyć lekarzy psychiatrów, będzie to również drugi poziom referencyjny.
Bardzo dziękuję. Czy są jeszcze jakieś pytania? Ja też tytułem uzupełnienia powiem, że wszyscy Państwo będą przez chwilę jeszcze do dyspozycji do takich indywidualnych nagrań, ale czy jeszcze są jakieś pytania, które tutaj muszą paść? Chyba nie ma. Szanowni Państwo, pani dyrektor obiecała mi, że po konferencji wszyscy goście, także media, będą mogły zobaczyć ten przybytek, o którym tak dużo już opowiedzieliśmy. Oczywiście wiemy, że przychodnia już działa, niektóre gabinety są już po prostu zajęte przez pacjentów, więc tych nie zobaczymy, ale wszędzie tam, gdzie jeszcze można wejść, to będziemy wchodzić. W związku z tym bardzo serdecznie dziękuję Państwu za tak liczne uczestnictwo i zapraszam na tę wycieczkę.
Tak jest. Bardzo dziękujemy.